O przedstawienie, ale właśnie jeszcze raz ogromnie serdecznie witam naszych partnerów, współorganizatorów tegoż przedsięwzięcia, bo rzeczywiście bez wsparcia tu i zarówno właśnie merytorycznego, duchowego, a wreszcie też kolekcjonerskiego, ta nasza wystawa i jak bardzo, bardzo ufamy w to i ta odsłona krakowska nie mogłyby powstać. Panie dyrektorze, proszę uprzejmie.
Dzień dobry Państwu. O, przepraszam, troszeczkę chyba dalej. Ja mówię, nazywam się Henryk Szeląg, jestem w tej chwili pełnomocnikiem dyrektora Instytutu. Natomiast przez szereg lat byłem dyrektorem oddziału Krakowskiego Instytutu i mogę troszeczkę się może i pochwalę i y, organizatorem od podstaw naszego Centrum Szkła i, y, Szkła i Ceramiki. Y, także te szkła wszystkie udało nam się pozbierać. Oczywiście dużo szkieł przez lata zniknęło, no ale to już nie była nasza wina. Myśmy parę lat temu połączyli się z oddziałem szkła w Krakowie, myśmy byli oddziałem materiałów budowlanych, ale ja uważałem, że oprócz jedzenia, picia człowiekowi potrzeba coś więcej i jak mówię, jeżeli jak zobaczyłem, że są te szkła, to postanowiłem utworzyć to Centrum Szkła i Ceramiki w Krakowie. Uważam, że jest to, może się troszeczkę chwalę, ale jest to naprawdę bardzo fajna rzecz, bo mamy, mówię, wystawę szkła tego krakowskiego, mamy wystawę niedużą, ale, ale jednak mamy szkła historycznego, koniec dziewiętnastego, początek dwudziestego wieku. Mamy też bardzo atrakcyjną rzecz, pokaz tworzenia szkła artystycznego na, na żywo. Oczywiście każdy może wziąć udział w tym pokazie, ale może także wziąć udział i zmierzyć się z materią, jakim, z tą trudną materią, jaką jest szkło. Drodzy Państwo, nie chcę zanudzać, natomiast powiem tak, że bardzo się cieszymy, że jesteśmy tu, dzisiaj tutaj z Panią kierownik Centrum Szkła i Ceramiki, ponieważ no, żeby nie inicjatywa tutaj Państwa, Dyrekcji Muzeum Narodowego we Wrocławiu, myślę, że tej wystawy by nie było. Mówimy, mamy tam też pewne trudności w Krakowie, natomiast uważam, że pan, pan Słuczan jest osobą, był, ale jego spuścizna artystyczna naprawdę nie może ulec zapomnieniu, ponieważ był to pierwszy projektant. Oczywiście teraz mówimy designer, nie wiem dlaczego, ale może ja już jestem za stary, żeby rozumieć niektóre sprawy. Natomiast dzięki Państwu, dzięki Państwa inicjatywie, ta, myślę, że wiele ludzi będzie miało Okazję, okazję zobaczyć to szkło, tym bardziej, że wraca czas, że zaczynamy doceniać właśnie tą, tą działalność artystyczną, tą początkową zaraz po drugiej wojnie światowej, w latach y, socjalizmu. No, jest to, mówię, bardzo ciekawa rzecz, ale jak mówię, ja dziękuję serdecznie, jeszcze raz przepraszam za nasze spóźnienie. Wyjechaliśmy dużo, dużo wcześniej niż wymaga droga z Krakowa do Wrocławia, ale myślę, że dzięki naszej wizycie i tu inicjatywie Państwo znacznie się zbliżyło, zbliżyła i ta droga wygląda dużo krócej. Dziękuję bardzo.
Pani Aleksandro, proszę uprzejmie.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Aleksandra Skorek, jestem kierownikiem Centrum Szkła i Ceramiki, w którym na co dzień mamy ogromną przyjemność pokazywać szkła Jerzego Słuczana-Orkusza. Natomiast no, ja też oczywiście bardzo, bardzo dziękuję i panu dyrektorowi, i, i pani dyrektor za tą inicjatywę, za to, że możemy Orkusza wreszcie pokazać w pełni, bo oczywiście to, co my pokazujemy u siebie, to jest to, jest ten, to co szkło krakowskie, prawda? To jest to, co powstawało u nas przy ulicy Lipowej w Krakowie, natomiast tutaj będzie to szersze spektrum e, przedstawione. E, no to jest artysta, który z pewnością zasłużył na to, żeby mieć taką swoją monograficzną wystawę. E, więc jest to tym, tym e, wartościowsze wydarzenie, że to jest to pierwsza taka wystawa e, po jego śmierci. Bardzo serdecznie dziękuję i już nie, będę, nie przerywamy, bo weszliśmy tak wejście smoka, zdecydowanie w sam środek wypowiedzi. Panie dyrektorze, oddaję głos.
Bardzo się wszystkim cieszę, że mamy zaszczyt Państwa tutaj gościć, a jeszcze większą przyjemność zaraz wspólnie przeżyjemy, zwiedzając, podziwiając właśnie pracę Jerzego Słuczana-Orkusza. Ja tylko już na marginesie powiem, że owa inicjatywa takiej ścisłej współpracy no, była również podyktowana tym, o czym warto mówić, a na pewno będzie to wielokrotnie powiedziane i odmieniane przez wszystkie możliwe przypadki, mianowicie, że z tego powodu, iż w dwa tysiące dziewiętnastym roku instytucja, którą Państwo reprezentujecie, obchodzi pięćdziesięciolecie istnienia, a zatem ta odsłona jesienna wystawy w Krakowie będzie właśnie no, dedykowana czy też poświęcona tejże rocznicy. Proszę Państwa, nie wiem, wydaje mi się, że chyba byłoby w tym momencie najbardziej uzasadnione, abyśmy Państwa po prostu zaprosili na, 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 na samą wystawę, abyście to mogli sami podziwiać, bo w to wierzymy właśnie, na czym polega owa pogoń za kolorem w wydaniu Słuczana. Oczywiście wszyscy nasi goście tutaj z panią dyrektor, z panią kurator, z panem dyrektorem są oczywiście do Państwa dyspozycji w razie pytań czy też indywidualnych wywiadów. Bardzo serdecznie namawiam do tego. Tak, także zapraszam, to jest drugie piętro, Sala dwieście szesnaście. Można oczywiście dojechać windą, a wychodząc z niej po prostu wejść na wystawę. Dziękuję bardzo.